Jeż u fryzjera. Autor Marek Wnukowski. Czyta Monika Bartkowicz-Krzysztof. Raz do fryzjera przyszedł jeż. Bierz grzebień, mówi, i mnie czesz. Dość fryzury mam na jeża, więc proszę, do pracy się bierz. To decyzja przemyślana. Myślę o tym już od rana. Nie ma co się zastanawiać. Głowa musi być zadbana. Od dziś zmienić się zamierzam. Moje kolce ci powierzam. Skróć je śmiało, bym z fryzury był podobny do żołnierza. Chcę być inny, chcę być modny, chcę mieć wygląd schludny, godny. Szorstki jestem przez te kolce, chcę w dotyku być łagodny. O nic fryzjer już nie pyta, za nożyczki żwawo chwyta. Chcę ciąć kolce, ale cóż to, co tak rzęzi i tak zgrzyta? No tak, kolce się nie dały. 10 nożyc połamały. Fryzjer ze zmęczenia pada, bo próbował przez dzień cały. Oby cię pogryzły osy, zaklął fryzjer. Trzeba kosy i to z bardzo dobrej stali, żeby obciąć twoje włosy. Ja fryzury ci nie stworzę. Połamałem wszystkie noże. Żaden fryzjer nie da rady. Prędzej drwal lub kowal może. Poszedł jeż, do siebie zmierza, więcej strzyc się nie zamierza. Chyba pojął, że fryzurę każdy jeż ma mieć na jeża.